Siemanko moi drodzy, zagrajmy partyjkę 10 plus 0 i zobaczmy, co nam giereczka przyniesie. Okej, zawodnik... Dobrze, zagrajmy sobie D4. Zawodnik z kontem od 2019 roku, D4, C4. No i standardowo może koń F3. Można tu przejść do partii katalońskiej, którą lubię grać. Może przejdźmy. Lubię ją grać. Gdzieś tam daje ona szansę na pewne przewagi. Gdzieś po tej długiej diagonali. Ok. Teraz pytanie. Ja chyba i tak chcę zrobić roszadę. Koń pójdzie może na B6. Nie no, roszadka po prostu. No okej. Jest tutaj dużo ruchów. Myślę, że koń C3 jest ok. Nabicie zawsze mam takie ruchy jak A4, nie? Więc to jest fajne. Goniec F4 jest ciekawy w tych pozycjach, wieża E1 i dochodzenie do E4. Ok, na taki ruch to po prostu gram A4, żeby nigdy nie było, wiadomo, połączonych pionów. C5 jest dobrym ruchem, albo nawet bardzo dobrym, bo wymaga ode mnie tego, żeby się określić. I tu chyba najlepsze jest wybicie, jak kojarzę. I teraz w tej strukturze będę chciał odbić piona i pytanie, czy ja to mogę prosto zrobić. Są takie motywy. Właśnie, ja chcę jakoś odbić tego piona, a jak to mam zrobić? Jest koń D2 z planem bicia. To może jest optymalne. Nie ma chyba jak przytrzymać tego piona za bardzo. Dobra, zagrajmy koń D2. Koń E4 jest z tą samą myślą. Koń E5, sorry. Chyba będę mógł odbić tego piona. Wydaje mi się, że tak. Tu wiadomo, muszę uważać na jakieś skoczki, ale jak wybiję, to już nie będzie to groźne. Jest taki ruch też jak hetman D4. Jest to ruch. Tu nie ma, oczywiście tu nie ma, ale hetman D4 jest, żeby trzymać piona. No tylko pytanie, czy ja nie mogę takiego ruchu nawet jak E3 zagrać. Na to może tak można grać. No, rywal twierdzi, że można. A ja będę twierdził, że nie można. Może taki ruch. Teraz koń B5 z planem wjazdu tu. Jest atakowany hetman, on musi gdzieś odejść. Koń B5 wygląda ciekawie. Koń B5, tu bić nie można, bo jest bronione oczywiście, napchnięcie bije, więc gdzieś trzeba odejść hetmanem. Tu nie może hetman iść, tu nie może, tu nie może, tu nie może, tu nie może. Może iść na G4, ale ja nie wiem, czy nie mam takiego nawet wtrącenia jak F3, żeby tutaj tego hetmana wygonić, pionka odbić, się cieszyć się życiem <laughs> w tej pozycji. No okej. No hetman musi gdzieś odchodzić, to jest pewne.
Hetman musi gdzieś odejść, bo inaczej nie da rady. Bardzo ładnie mi się otworzył goniec. Jeszcze nie ma rywal wprowadzonej wieży. Myślę, że to stwarza pewne możliwości. Ok, jest taki ruch, tylko możliwe jest bicie hetmanów. Ja bym chyba hetmana chciał trzymać na desce. Grozi A6 za chwilę. Hop, no to A6. No i trzymał i nie trzymał, dobra. Zagrajmy tak, bo boję się, że w tempach się nie wyrobię. A jeżeli on wybije hetmana, to ja wprowadzam wieżę z tempem i to jest ok. Dobra, takiego ruchu się raczej nie boję, ze względu na to, że po prostu najwyżej stracę gońca, w sensie oddam gońca za skoczka i to jest ok. Mogę też grać taki ruch, atakować jego wieżę i na taki ruch wybić. Czy to jest dobre? Nie wiem. No taki ruch mi się narzuca. Nic mi raczej nie wisi w tym momencie. Tu rywal może zagrać zaraz. Ale no to już spada mu pion bardzo, bardzo kluczowy, nie? Więc jest problem z rozwojem gońca z C8. To jest jakby no często idea w katalonce, nie? Że jedyny obrońcą jest goniec, a my chcielibyśmy go wyprowadzić, nie? Więc będzie wisiał pion i to jest problematyczne. Może taki ruch? A nie, rywal po prostu sam z siebie wybił. Okej. No logiczne się wydaje być wprowadzenie wieży na otwartą linię. I zobaczmy, że te moje wieże grają, te skoczki są dosyć wysoko ustawione, a rywal no jednak jeszcze do końca rozwoju nie ma zrobionego. No cóż, teraz wydaje się, że taki ruch jest ciekawy i po tym ruchu może nawet taki ruch, żeby grozić. Tylko czym ja grożę wtedy? Jest też taki ruch, na który jak rywal wybije, to ja tutaj powinienem mieć pewną przewagę. Tylko czy on musi bić? Chyba nie musi, ale może zaraz stracić przez to piona. Więc no podoba mi się ten nacisk na piona B7. Wydaje mi się, że rywal to mimo wszystko wybije i ja wtedy wchodzę skoczkiem i zobaczmy, wieżę na otwartych liniach, żadnych słabości taktycznych. No pozycja wydaje się być bardzo fajna. Jest też taki ruch z atakami na gońca. Gdzie ten goniec ma iść? Na odejście ja mogę chyba nawet wybić tu. Może jest taki ruch. I na bicie zbiję wieżą i jestem no ogólnie bardzo ofensywnie ustawiony. Więc to może działać. Jest też taki ruch po prostu jak A5 i na gońca ja mogę cały czas wybijać. Tylko tu mi wisi pion później. Ale może to nie jest takie straszne. No bo bić teraz bym nie chciał raczej. Odbiję sobie wieża, no i czemu to ma być? Znaczy nie, odbiję w sumie ta wieża, żeby nie tracić piona. Może taki ruch? No bicie, bicie. No chyba wolałbym coś więcej z tej pozycji mieć, coś więcej.
No A5 też wygląda ciekawie. Tylko wtedy wieża może wyjść, tak, do gry. No niby tak. Jest też taki ruch jak E4 w ogóle. Tylko on może wtedy będzie mógł pchnąć B5. I tu te pioneczki troszeczkę rozplątać. To dla mnie nie jest dobre. Może tak, może jednak... Dobra, zdecyduję się na koń B6. Na bicie oczywiście zbiję w ten sposób. Cały czas jest problem z pionkiem B7. Calutki czas. No ja tutaj widziałem koń E8 ruch, ale... O. E5. Ciekawe. Jest to ciekawe, nie powiem. No jest na pewno bicie, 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 bicie i na koniec mogę wybić piona. I on nie może nigdzie wchodzić, bo grożą maty. Może trzeba na to pójść i no po prostu cieszyć się z tego, co jest. Może pójdźmy. Pójdźmy na to. Ja zdobędę piona i będziemy się bawić w tej pozycji. I zobaczymy, czy pion wystarczy do realizacji, czy nie wystarczy. Wybijmy. Skasujmy piona. I takie ruchy właśnie nie działają nigdy, bo ja mogę nawet bić. I grożą maty na ostatniej linii. I zobaczmy, że no niby nic wielkiego, pioneczek więcej, no ale ja mam dwa piony właśnie tutaj na skrzydle hetmańskim. On nie ma za bardzo w tym momencie kontry. Gdzieś tą wieżą odejść musi. Na szacha ja sobie po prostu odchodzę. I teraz właśnie, i teraz rywal, okej, na taki ruch on pewnie chce tak pójść. No to ja może nawet mam cofkę. Na szacha odejście... No dobra, ja wybiję piona. Pion do wzięcia, pion darmowy biorę. I dwa piony mam więcej, powinno to być obiektywnie wygrane. Tylko trzeba to realizować, a to nie jest takie proste. Nie jest takie proste, bo on mi tutaj będzie fikał, skakał i w ogóle. No jest taki motyw, że jest szach, odejście i mogę wjechać w ten sposób, tylko pion się zasłania i nic nie mam, tak? Z tego za bardzo. Naturalnym byłoby hop, hop, obronić tego piona przy pomocy wieży. I to jest chyba najbardziej logiczne. Przed pionem. A, moi drodzy, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to w ogóle. Szach. Taktyka. Zasłonić się nie można, bo bije. On musi odejść królem. I wtedy wjeżdża goniec z atakiem podwójnym i wygrana partia. Patrzcie to. Goniec D3, szach i na zasłonę nic to nie daje, bo spada wieża. Niestety. I partia się w tym momencie zakończyła. Zakończyła się w tym momencie partia. Zobaczmy sobie przeglądzik. Przeglądzik tej partii. Coś mi zaczęły jakieś kosiarki za oknem działać. Sekundę, tylko muszę zamknąć okno.
Wow! <laughs> Powiem wam, że no partia bardzo fajna. Partia bardzo fajna, zobaczymy to po wykresiku. O. No, sorry, 95% dokładności, więc myślę, że można być bardzo zadowolonym. A paradoksalnie nie zrobiłem żadnego genialnego ruchu, żadnego wspaniałego. Po prostu zagrałem dosyć teoretycznie i jakby no to rywal się w tym momencie, sorry, gdzieś tam pomylił. Zobaczmy, ja zagrałem z siłą gry, tak jakbym grał, pokażę wam, na 2650, rywal na 2250, tak? No, słuchajcie, no to myślę, że trzeba się cieszyć z tej partii, bo wygląda ona bardzo dobrze. Dobrze, D4. Ostatnio w ogóle stwierdziłem, że mam wybór tragiczny, jeśli chodzi o szachy, bo ja bardziej lubię grać E4, tylko jest problem taki, że ja jestem lepszy w graniu D4. I ja lubię grać E4, lubię te pozycje, jakby lepiej smakuje partia wygrana po E4 dla mnie, bo jest tam zazwyczaj więcej jakiejś taktyki czy coś, no ale lepsze wyniki chyba mam w D4, bo po prostu też strategicznie całkiem kumam i po prostu no tak jest, tak jest. Szczególnie na szybszym tempie, no to na tym E4 to szybko się przygotowałem jakieś C5, lecą karokany, francuskie Frencha to nie cierpię grać, to po prostu tak niektórzy potrafią tego Frencha no takie motywy znajdować, że rozkładają mnie, gdzie ja powinienem białym mieć jakąkolwiek przewagę po debiucie. No ale dobra, to taka dygresja, więc D4, C4 i ostatnio też grywałem sobie takie motywiki z E3, żeby odbijać piona, ale rywal nie wziął, więc stwierdziłem, że dobra, przejdziemy sobie do katalonki. Katalonkę też lubię grać, w klasyku grałem nieraz. I jest to fajne, jest tu lekki nacisk, roszadka, roszadka, tu jest wszystko teoretyczne. No i właśnie bicie. Na bicie zawsze chcemy zagrać, o, E4 też można grać. B5, ok. No ja lubię tutaj grać A4 mimo wszystko, bo nigdy nie ma łatwego B5. Nigdy nie ma łatwego B5 i tutaj się trzeba bardzo, bardzo nagimnastykować. Cóż, C5 jest dobrym ruchem, na klasyku też właśnie kojarzę, to, że coś takiego grali. I ja tu wybiłem. Tu jeszcze można grać E4. Wow, w ogóle E4 wydaje się być bardzo podejrzane, bo na bicie hetman bije, wow. No, to dla mnie też jest jeszcze tajemnica, więc postanowiłem wybić i teraz koń D2 z planem odbicia piona, nie? Nie chcę wymieniać na pewno, koń D2, chcemy odbić piona, hetman broni, no to właśnie koń B5. Żeby zaraz grozić gwiazdami, hetman musi odejść i ja myślałem, że hetman G4 pójdzie i że to jest, no Kompek mówi, że to jest najlepsze. No ale hetman C2 na przykład, nie? Hetman bije E2, hetman bije C4? Nie, co tu?
Hetman bije E2 jest ok, tak? Wow, spoko. Czyli co tu trzeba po H3, tak? Wyganiać. Hetman G6, no to już mogę wybić, tak? Jest ok. No ale wieża wchodzi. No nie jest to takie aż przyjemne, tak? Skoczek D4, mówi Kompek. Pod takie coś podchodzić. No nie powiem, ciekawe, ciekawe, bo tu można bić. No ja się na coś takiego nie decydowałem. Rywal w ogóle odszedł właśnie w zły sposób, bo ja już mogę wybić piona i to jeszcze z tym atakiem właśnie na hetmana, bicie, bicie. I teraz skoczek, no to jedyne sensowne, no mogę jeszcze odchodzić w ten sposób, ale to ta wieża tutaj nie ma, nie współpracuje, nie są złączone wieże, nic to nie robi, więc jakby po co na to iść? W ogóle to nie ma za bardzo sensu, a gdzieś w przyszłości może to być groźne. Dlatego chciałem tego unikać. I cóż, hop, hop, bicie, bicie. No i tutaj błąd w ogóle A6. Tu trzeba pewnie było grać goniec D7. Tak myślałem, że inaczej. Tak myślałem, to nie jest naturalny ruch, bo można wybić. Wieża AD8, a wieża AB8, no okej, no ale zostajemy w sumie w bardzo kiepskiej sytuacji. Nawet taki, nie, taki ruch nie działa. Czemu nie działa? Goniec bije i taki ruch. Goniec bije B5. Aha, tutaj można podważyć tą pozycję. I teraz wybijamy i tracimy. Dobra. Faktycznie to nie działało, ale no nie chcemy tracić tego piona, więc rywal zagrał A6, żeby wygonić skoczka. Skoczek pewnie też mógł wędrować na inne pole. Wow, koń B6 w ogóle, że na bicie jest bicie tu, a jeżeli... No a co, jak wieża odejdzie? Skoczek A7 w ogóle z atakiem na gońca podwójnym. I jak odchodzi tu, to go zdobywam, a nie ma gdzie nim odejść. Jest goniec B4. Ja nie mogę. Goniec B4, bicie. Wow. I po prostu zdobyłem figurę. No to nie powiem, to tutaj nie byłem nawet blisko konia B6, ale też bardzo, bardzo fajny ruch. Jedyne odejście dla wieży, wjazd i... No i to jest ten problem z gońcem. Nie ma co z nim zrobić, nie? Nie ma co zrobić z tym białopolakiem. <clears throat> Ja zagrałem w ten sposób, żeby właśnie dociskać piona i właśnie cały czas naciskam na gońca białopolowego. Hop, hop. No i tu myślałem, że mimo wszystko chyba rywal będzie próbował. Taki ruch widziałem w ogóle. Ale wieża D8, wieża D8. Aha, i pełno powiązań jakiś, tak? Tu wisi goniec, więc tak nie można oczywiście. Łe, to jest bardzo ciężkie w takim razie w tym momencie. Bicie.
No i on chciał jakoś przyblokować mi gońca, ale to nie jest proste właśnie, bo ja mogę wybić, wybić, hop, hop i po prostu ciacham pionka. Hop. I na jeszcze, co gorsza, nie można zagrać tak i na odejście, znaczy na odejście można pewnie wybijać. Nie, nie można by wybijać i tak, bo jest mat. Cały czas na ostatniej linii. Gdyby tu był lufcik dla króla, no to jest inna pozycja, tak? No ale gdyby babcia miała wąsy, tak? Więc rywal dał szacha, ja odszedłem i teraz faktycznie zrobił lufcik, żeby nic nie wisiało, ale ja mogę wybić piona i to jest błędny ruch, bo wieża D8 wchodzi z szachem. Myślałem, że nawet taki ruch powinien być ok. Nie wiem, jak będzie mi jechał dalej rywal, no to mogę nawet tak zagrać i te piony powinny zrobić robotę. No ale po co sobie utrudniać życie? Widziałem, że tutaj mogę taktycznie wjechać. Piękny ruch, wieża D8. No dlatego właśnie może czasem zadanka warto robić. Zasłona skoczkiem nie działa, bo bicie, a jedyne odejście dla króla to jest takie. I tutaj oczywiście jakby był taki ruch i nie można by było bić wieży, no to gorzej, ale po prostu król, wieża źle stoją, wieża chciała zdobyć piona, no ale nie było to optymalne. Szach i nie no, już bez jaj tu się przeciwnik poddał, więc nic nie poszło, no ale na cokolwiek G6 mówi kompek najlepsze, bije wieżę i jest kompletnie wygrana, także no udało się zagrać partię, myślę, bardzo fajną, dokładność bardzo dobra, 95%, gdzie rywal też 80 tam kilka procent miał. Partia na 2650, a rywal 2200 chyba 50, tak mówi silniczku. No i cóż, przede wszystkim cieszy to, czyli muszę chyba grać to D4, bo po E4 dostaję jakieś baty, jakieś dziwne pozycje, a po D4 po prostu mogę troszeczkę, po D4 mogę troszeczkę, że tam strategicznie powiedzmy to, rozgrywać, ale mam nadzieję, że partia się podobała. Jak tak, to poproszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.